Cześć, witajcie. Wykonamy sobie dzisiaj znowu kartki wielkanocne. Było ich już trochę na moim kanale, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wykonać kolejne, dlatego zachęcam Was do wspólnej zabawy, do wykonania ich razem ze mną. Dzisiaj mamy motyw jajek, wszystkie kartki będą miały jakieś jajeczka. I zaczynamy od pierwszego pomysłu. Będzie to jajeczko wykładane piórkami. Na początek potrzebna nam biała kartka z bloku technicznego, z której wyznaczam prostokąt. Będzie on podstawą naszej laurki. Prostokąt będzie miał szerokość dziesięć centymetrów, wysokość czternastu. Tak wyznaczony prostokąt dokładnie wycinam. Z niepotrzebnego wycinka papieru wycinam sobie jajeczko. Posłuży mi ono jako szablon, który odrysuję na białej kartce, mniej więcej na jej środku, ale tak troszeczkę, żeby było miejsce na napis, podsunęłam je do dołu. Odrysowuję sobie to moje jajeczko i teraz wycinam je tak, żeby nie naruszyć ciągłości kartki, dlatego zagięłam sobie tę kartkę na środku, wcięłam się w środek tego jajka, no i od środka właśnie to jajeczko wycinam. Czas na zieloną kartkę z bloku technicznego, która będzie spodem mojej laurki. Wyznaczam sobie ją w wielkości gdzieś tak o cztery do pięciu milimetrów większej niż ta biała, w której wycięłam przed chwilą jajko. No i wycinam sobie tę moją zieloną kartkę. Następnie rozplanowuję tę białą na zielonej i odrysowuję to jajeczko w środku, żeby wiedzieć, w którym miejscu muszę przykleić taśmę dwustronną, do której będę za chwilę przyklejać piórka. Nakładam taśmę dwustronną mniej więcej w tym obszarze, gdzie wyrysowałam jajko, żeby właśnie cały ten obszar zakleić piórkami, a następnie zdejmuję warstwę zabezpieczającą i zaczynam przyklejać piórka.
Postanowiłam użyć tutaj piórka w różnych kolorach, żeby było tak wiosennie, kolorowo. Możecie użyć jakich chcecie kolorów, nie musicie oczywiście odwzorowywać tego dokładnie tak jak ja to zrobiłam. Przykleiłam tę białą kartkę z wyciętym jajkiem przy pomocy taśmy dwustronnej, no i tak zakryłam sobie te moje piórka, wyglądają jakby tylko to jajko było wyklejone. No i teraz czas na napis. Wyznaczyłam sobie go najpierw linijką i ołówkiem, a następnie poprawiłam czarnym pisakiem, a niepotrzebne ślady ołówka wymazałam gumką do mazania. Postanowiłam obrysować jeszcze kontur mojego jajka czarnym pisakiem, a żeby nie było tutaj tak pusto, na tle dorysowałam jeszcze wychodzące spoza krawędzi kartki jajeczka. Kontury jajek wykonałam tym samym czarnym pisakiem, co kontur tego z piórkami, a pokolorowałam je dodatkowo pisakami w różnych kolorach. Tak prezentuje się gotowa kartka, a my przechodzimy do drugiego pomysłu. Tutaj również na początek będzie nam potrzebna biała kartka z bloku technicznego, z której wyznaczam sobie prostokąt. Będzie to prostokąt o wielkości dziesięć centymetrów na czternaście centymetrów. Taki prostokąt wycinam, a następnie będę w nim wycinać jajeczko, tak samo jak w przypadku pierwszej kartki. Tworzę sobie szablon z niepotrzebnego wycinka kartki. Wycinam z niego symetryczne jajeczko, a następnie odrysowuję je na środku tego mojego białego prostokąta. Wycinanie również będę rozpoczynać od środka, żeby nie przerwać ciągłości tego prostokąta. Chciałabym, żeby to jajko było wycięte od środka.
Czas teraz na brązowy papier z bloku technicznego. Chciałabym, żeby był on większy o około centymetr od tego białego papieru, dlatego przyłożyłam sobie biały na brązowym, dorysowałam pozostałe krawędzie i wycięłam ten papier. Teraz na nim będę odrysowywać to jajeczko, które jest wycięte w białym papierze, żeby wiedzieć, w którym miejscu mam przykleić kolorowe tasiemki. Wybrałam tu wiele kolorów, różnych wzorów. Niektóre są gładkie, niektóre brokatowe, niektóre szersze, niektóre cieńsze. Są one kupione w różnych sklepach z produktami do takich kreatywnych robótek, na przykład w Pepco, w Action i nawet chyba na Allegro. Kiedy cały obszar, który sobie zaznaczyłam, już mam wyklejony tasiemkami, doklejam tę moją białą kartkę z wyciętym jajeczkiem przy pomocy taśmy dwustronnej, tak żeby zakryć te niepotrzebne kawałki taśmy i żeby wyglądało to, jakby ta taśma, te tasiemki kolorowe były przyklejone tylko w kształt tego jajeczka. Troszeczkę mi tu wystawała taśma, więc musiałam ją podciąć, ale już uratowany pomysł. Teraz czas na docięcie jednej z krawędzi, bo krzywo troszeczkę przykleiłam ten biały papier, no i dlatego właśnie mi też ta taśma tutaj spod spodu kolorowa wystawała, ale już sytuacja jest złagodzona, uratowana. Z takiego niewielkiego wycinku brązowego papieru, który użyłam również do podstawy tej laurki, wycięłam sobie wąski prostokąt, na którym tworzę napis. Następnie ten prostokąt z napisem przyklejam do białego papieru przy pomocy taśmy dwustronnej. Przyklejam go w taki sposób, żeby z każdej strony brązowego było odrobinkę tego właśnie białego i tworzyło taką ramkę. Gotowy napis przyklejam przy pomocy taśmy dwustronnej piankowej złożonej dodatkowo na dwa razy, żeby uzyskać jeszcze większy efekt odstawania takiej warstwowości na tej kartce.
Nasza kartka jest już gotowa. Czas na ostatni na dzisiaj pomysł. Niestety mój komputer zjadł, skasował, po prostu gdzieś zagubił plik początkowy tej kartki, ale był to tylko kontur tego ptaszka, tego kurczaczka. <laughs> Będzie nam potrzebna podłużna kartka z bloku technicznego, szerokość dziesięć centymetrów, wysokość dwadzieścia. Na niej wyrysowałam kontur takiego kurczaczka w jajku. Możecie sobie zatrzymać film i ten kontur zrobić, albo możecie taki kontur znaleźć na grafice Google lub na Pinterestie i po prostu wydrukować. Ja sobie pokolorowałam mojego kurczaczka. No i teraz ważne jest, żeby ta skorupka, która jest pęknięta nad nim i pod nim, kończyła się tym samym kolorem, bo po złożeniu tej kartki, tak jak widzicie teraz, wydaje się, że jest to element nierozkładalny, jakby ten czerwony kolor jest połączony, górna część z dolną, tak? No i teraz przyklejam sobie ten mój rysunek na zielonym papierze z bloku technicznego, ale tylko za tę dolną część, bo jak przykleimy również za tę górną, no to się nam jajko nie otworzy i nie będzie widać kurczaczka. Na koniec docinam pozostałe krawędzie, no i kartka będzie gotowa. Prezentuje się tak, jest naprawdę mega urocza i to chyba moja ulubiona z dzisiejszych trzech pomysłów. Ja powoli się z Wami żegnam. Jeśli szukacie innych propozycji na takie kartki wielkanocne, to zajrzyjcie na mój kanał, bo znajdziecie tam naprawdę mnóstwo filmów z innymi pomysłami na kartki z okazji tego święta. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i liczę na to, że słyszymy się w kolejnym filmie. Pa!